Szczęść Boże, rodacy, i ratuj się kto może, kiedy rząd idzie w zaparte i jedzie na nas tym kombajnem eurokołchozowym, który ma zaorać polskie rolnictwo, ma zasypać polskie górnictwo i ma wywłaszczyć powszechnie Polaków z ich nieruchomości pod pretekstem docieplania, termomodernizacji. I pan, panie ministrze, idzie w zaparte i to jest zwyczajny faszyzm, <laughs> panie ministrze. Historyczne doświadczenia przekonują nas, że totalniackie rozwiązania w XX wieku mające barwę brunatną czy czerwoną, to uwaga, na co dzień wcale nie były jakieś hordy strasznych esesmanów i NKWD-stów, czekistów, tylko to byli tacy mili ludzie jak pan, implementujący rozmaite normy, które przychodziły z góry. Jak pan czy panie, które siedziały w tym tramwaju rządowym jeszcze parę miesięcy temu, ale godziliście się na to wszystko. Precz, precz z eurokołchozem. Właśnie dlatego, że Europa chcielibyśmy, by przetrwała i Polska, i naród polski, dlatego precz z eurokołchozem. Polecam lekturę. Polecam lekturę pani marszałek przede wszystkim. Państwowy Instytut Geologiczny przewiduje, że kończy się ocieplenie klimatu i niedługo zacznie się ochładzać. Niedługo to oczywiście jest perspektywa dekad, ale ponieważ cała ta wasza <laughs> eurokołchozowa doktryna jest oparta na bredni walki z emisją dwutlenku węgla, bez której to emisji próżno by marzyć o takiej pięknej wiośnie jak w roku 24, bo nie byłoby bez dwutlenku węgla fotosyntezy.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo, panie pośle. Panie pośle.
Więc przeczytajcie sobie, że Państwowy Instytut Geologiczny mówi, że właśnie wahadło się wychyla, a zatem grunt.
Dziękuję bardzo, panie pośle. Panie pośle, nie chcę panu wyciszać mikrofonu.
Bardzo dziękuję, pani marszałek.
Minęły 2 minuty.
Proszę zerknąć.
Minęły 2 minuty. Minęły 2 minuty.
Koniec ocieplenia klimatu, niedługo zacznie się ochładzać.
Słyszałam pana wyraźnie.